Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Agon i witam was w, nie wiem, nowym odcinku, po prostu nowym odcinku, w którym ja będę grał, ja nie będę komentował, ja będę grał i gramy cztery na cztery. A, a w moim teamie jest Mamrot,
No cześć.
Ice Weather
Tak, i na przykład
Cześć.
i Zewor.
Witam.
No i to jest cały nasz team. W przeciwnym teamie mamy Rafika, Karpę, Jack Proxa i Speediego. No i to by było na tyle, wszyscy gramy losowymi rasami. I mam człowieka.
Ludzie.
O nie.
Ej, kto ma jeszcze Humana?
O nie.
No to robimy fast expy.
Jak się ten gra?
Yy, co
Tym się nie gra, tym się
Ej,
myślisz,
wygrywa.
ej, ej,
Agon?
A, a co mamy?
ale jak się tym gra? Ja tym gram pierwszy raz.
Ej, dawaj, wszyscy Mountain Kinga, Mountain Kinga, Mountain Kingi.
No, po, poważnie? Poważnie?
Ej, Mountain Kingi gramy.
Wa to, to wam wszystkim humana wylosowało, a
Jak?
Trzy Mountain Kingi.
mi tylko elfa.
Dawać. Jezus, to będzie... Sorry, myky, nie rozumiem. No.
Czemu? Nie, to jest niesprawiedliwe. Jak tym się gra?
Dostał elfa i płacze. <laughs>
źle
Ej.
Ty jak? Ty jak go nie płakałeś na tamtym odcinku,
Bo, bo, ale ja tym nigdy nie grałem.
Znaczy, tylko czasem sobie trochę pokrzyczałem, jak mi...
który się nigdy nie pojawi.
Ej, ale to cicho, dobra. Y, widzowie o tym nie wiedzą, nie wiem, Zewor coś sobie uzdurał, że jakiś odcinek był. Nie rozumiem tego człowieka.
<laughs> Ubzdurał, tak, ubzdurał.
Nie, nie rozumiem, nie rozumiem.
Kiedy zrage'owałeś, Agon.
Nikt tu nie rage'ował, proszę, proszę przestać okłamywać ludzi. Gramy trzy Mountain Kingi i wygrywamy tą grę. Stormbow for the win. Storm, Stormbolt właściwie. Dobra. I ja sobie też może Riflemanów.
Król Gór, tak?
Ta, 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 Król Gór. To jest, to jest to.
Nie wiem, polska wersja. Przyjaciel.
Mountain King, no logika. Karpę dzieci w podstawówce wiedzą, jak jest Mountain King, bo na przykład grają na Battle kropka necie. <laughs>
No ja nie gram w ogóle na przykład.
To życie. Ale jakby ktoś się pytał, to człowiek to taki mój ukryty main, ale jeżeli mi nie pójdzie, to tak naprawdę to nie jest mój main. Więc proszę się nie sugerować tym.
No.
I ja sobie myślę, że zaczniemy od szybkiej ekspansji.
A, a, a teraz każdy minimalizuje film i pisać, żeby oglądał tamten odcinek, bo łapka w dół.
Żadna łapka w dół, żadna łapka w dół. Proszę mnie nie hejtować. No dobra, kto chce oberwać? Zewor widzę, że chce oberwać. Tak mówi Mountain King. No i my sobie robimy fast expa. Ty daj mi coś do roboty.
Dobra.
No!
Niestety trochę mi chłopków zabił. No ale cóż.
Trzy dwóch piechurów. Jeden zdech, to jeden pójdzie tu. Wy debile rude. Wy rude małpy.
No ja sobie... Oczywiście trzeba zbudować wieżyczkę najpierw. Zanim postawimy ekspansję, trzeba bezpiecznie zagrać. A nie greedy. Speedy jest koło mnie. Z tego można wywnioskować, że tutaj przyszedł tak wcześnie.
Hmm. Dobra, idziemy.
Sobie defujemy, defujemy, więcej chłopków. Można sobie piechurka dorobić. Czemu nie? Czemu by nie?
Chodź to, Agon.
Czekaj już. To ten środkowy, ta? Dobra, spoko.
Tak.
Mhm, a więc możemy go zrobić.
Nie. Ja coś wie.
Nie, nie.
O, i zajebiście.
Ludzie. Dobra, cofaj, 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 cofaj.
Jak wam idzie?
Średnio.
No tak dwa na dziesięć. Ale mam już expa.
A, ekspansja. Zapomniałbym.
Dobra, cofaj, cofaj, cofaj. Ja ci tam pomogę.
Tepajcie, tepajcie, ej, help.
Mhm.
Dobra, zabili mi.
Tepaj, że któryś tam, ej.
No i tepajcie, no co wy robicie? No sami tu sobie rady nie damy, nie? Dobra, dobrze.
Dobra.
Ty robi... Y, buduj to.
Ale zobacz, idź już w T H. Tak stoisz bez tego drewna, to tak słabo trochę.
A co mówisz?
No, no, no.
Żebyś techował już.
no. Ja postawię dużo tych wieżyczek.
A kuźnia.
Nie wiem, ktoś pójdzie w latająco? Jakieś gryfy czy coś?
Ja, ja idę w gryfę. To będzie najbardziej. Chodź kripować to dalej.
Ma, nie mam Mountain Kinga. <laughs> Czekaj, zaraz będzie. No i sobie robimy oczywiście wieżyczki. Ja pójdę w czołgi.
No dobra. Trochę ty knajpy możesz zrobić.
Hmm. Ja może górska olbrzymi?
Ty idź mićki, mićki.
Kamery?
Dobra, chodź z tego środkowego można.
Czekaj, w co iść?
Dobra, zrób sobie trzeci poziom.
Ej, w co iść?
Mego Mountain Kinga.
Ej, w co iść? Andrzej.
Miśki.
Myśli, okej. Okay.
Mam, mam.
Dobra, niech zabiją mi tego piechura.
Nie no, niech przeżyje.
Ale na supply'a.
O. Najlepsza księga, dropa fajnie. Dobra, mam. Jestem w miarę zabezpieczony.
Dobra, idziemy dalej, chodź, chodź, nie cofaj.
Czekaj, tylko sobie pójdę po, do sklepu. Okej. Dobra, Ajsu, lecisz, lecisz.
Ale mi się wrąbał.
Cofaj, cofaj, Zawar.
Ja zaraz mi umrze King.
Ale masz tego, nie, masz nies- niezniszczalności, nie? Jak masz stuna, to ma... Czekaj, zaraz będziesz miał stuna. Ej, rozwal tego golema. No bo dobra.
E, ten, pomóż mi.
Mój!
Czekaj.
Żyj! Żyj!
Dobra, już lecę, już lecę.
Nie!
Będziesz chyba musiał tepać. Tak mi się wydaje.
Nie wiem, moc milicji.
Dobra, wycofaj milicję.
Zabiję mu Blade Mastera.
Dobra, Agon, to w co ja mam iść? Bo ja nie wiem, bo ja pierwszy raz gram tą rasą. Wigon.
No, ale z kim ty grasz?
Plecy.
No, no to idź, nie wiem, gryfy.
Humanem! Nie no, ktoś już podobno mówił, że idzie w gryfy.
No to możesz pójść, no to nie ma problemu. Rób cokolwiek, co myślisz, że będzie dobre.
Daj ktoś drewna.
Mm.
No, cofaj, cofaj, cofaj.
Daj ktoś drewno. To złoto.
Nie wiem, złota? Czekaj, już.
No drewna, nie, złoto ja mam dużo.
No złota, no właśnie też mam drewno.
Drewna, nie, nie złoto, drewno.
No drewna też nie mam. No czekaj. I pomóżcie tam na środku. Ma, masz dużo tych huntresek, nie? No.
Czekaj.
Ej, kurde, mi znowu Mountain King umarł, nie? Ja pierdzielę. Ale mam tutaj już... Dobra.
Cofaj tą huntreskę.
Zaraz będę miał już czołgi. I się zacznie. Albo Zewor możesz pójść w rycerzy. Rycerze i kapłani. No, późno tak masz bardzo.
Nie no, zamuliłem, bo za późno kampę sobie zrobiłem. Dopiero chwilę temu skończyła się robić. Nie, dobra, zrobiliśmy te gryfy. Chociaż.
Rycerze, rycerze.
Ja już mam gryfy, także spokojnie.
Ja już robię czołgi.
Zaraz będzie twierdza.
I sobie zrobię upgrade.
Dobra, up upgrade'y. I co tam jeszcze mówiłeś kapłanów?
No i czarodziejki jakieś.
Dobra, chodź tym. Chodź, Agon. Musimy coś pocisnąć.
Czekaj, no Kinga jeszcze nie mam, nie? Ja nic nie mam praktycznie. Ja będę na nich po prostu tanki wysyłał, nie? I tyle.
Okej, będziesz męczył.
No.
Nie wiem, ktoś potrzebuje złota, cokolwiek?
No ja, ja mam dużo, każdy ma z nas expa, więc spokojnie.
Nie wiem, bo ja mam aż pieniędzy za dużo.
To sobie dobuduj więcej baraków. Dobra, mam już Mountain Kinga.
Boże, zamek jeszcze. Dobra. Ty mi zrób sklepik.
Dobra, chodź tym. Tymi tankami.
A ty zrób drugie baraki.
Dawaj tego. Y,
Chodź, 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 daj miksturkę. Chodź, o, masz.
Co idzie to drewno?
no i po expie. Chociaż? Jest, dobra.
O Boże, jeden z tak piechurów, tak mało.
Uważać.
Dobra, to wygramy. <laughs> Już na pewno.
Do mojego.
Dobra, dalej, dalej, dalej.
Proszę o pomoc.
No, dobra, to czekaj. Ja się cofnę i się tepnę.
To ty nie cofaj. Nie trzeba.
Znaczy czołgami. Ja wyjeżdżam i tak do kolej kolejnego.
Wyślij tu jego jednego czołga.
Serio zdech, fuck. Z knajtów.
Dobra, kolejna ma expa padła. Ma tu same łuczniczki. Chodźcie ich powiem. Dobra, jak widzicie widzowie, to no jest monotonna taktyka, ale działa, działa. Sobie porobię też knightów. A jakiś trzeci bohater nie zaszkodzi. O Jezu, ale expa. <laughs> Ona wiwerny.
Jacku nie ogarnia? Ej, Jacku jest up, czy mi się wydaje?
On dobrze ogarniał ludźmi.
No ale patrz to.
O, orkami.
No, on nie rusza się w ogóle ni tymi wywernami, nie?
Wyślij tam kilka czołgów, bo nie ma armii w ogóle.
No, no. O, Jack, Jacku laguje. No i tyle, drodzy widzowie. To jest na tyle.
Coś ty debilu z... Ej. No. To fajnie. Fajnym rycerzem jesteś.
Najlepszy rycerz.
No za... I oni teraz stąd wyjść nie mogą.
Co ten mój... Co on poszedł? No i wjeżdża pociągi miłości. One są wszędzie, ich nie unikniesz. No i widzowie, to by było na tyle.
O Boże, tak...
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie.
Tak bardzo nic w tej grze nie zrobiłem.
<laughs> Nie martwcie się, bo następnym razem będzie dobrze. Moje pociągi miłości.
Dobra, to co, remake, nie?
Na, następnym razem nie zagram.
Wiecie co?
Do dwóch zwycięstw.
Tak, zagramy, to będzie B O trzy tego, tych czterech, tych czterech gier.
Eh. No, no to y, Agon, y, wstawiasz ich wina.
Yy, nie no, dobra. Yy, dajmy, że... Dobra. Będą dwie gry. Pierwszą oni wygrali. To my wygraliśmy.
Która się nie nagrała.
E, tak, pierwsza niestety, nie wiem, skraszował mi Warcrafta. Nie, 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 nie klikajcie F dziesięć.
K,
Was moved to your channel. User was moved to your channel.
K i Y. Dobra. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.
Ale wybieg.